Dzień dobry. Sebenza. Tak, witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Tak, jesteśmy na E D C Campie. Yy, tak, yy, palimy ognisko, Bondo piecze sobie yy, kiełbaskę. A boczek?
Boczek będę piekł zaraz po kiełbasce.
Aha, drugie śniadanie. W końcu już prawie pierwsza. <laughs> Dzisiejszy odcinek będzie o Sebenzie. Yy, od jakichś czterech miesięcy chyba, musiałbym sprawdzić, ale mniej więcej cztery miesiące mam przyjemność noszenia przy sobie codziennie i używania też codziennie noża od Chris Reeve Knives, czyli dla wielu, wielu, wielu maniaków noży, no, można śmiało tak powiedzieć, że to święty graal. Taki Uber folder. Ja akurat y, mam Sebenzę dwudziestkę piątkę. Y, spokojnie, spokojnie, nie, nie kupiłem, nie jestem bogolem. <laughs> Dostałem do testów, oddam, spokojnie, dostałem w prezencie. <laughs> Gwoli, żeby była jasność.
Pewnie tęskni.
<laughs> Pewnie tęskni. Tęskni, bo mówił, tak. Pozdrawiam Piotra, który mi użyczył Sebenzy do testów i, i do noszenia. Dzięki, dzięki. Bo pewnie nie miałbym możliwości noszenia Sebenzy, bo droga. <clears throat> Kosztuje w granicach chyba czterysta, czterysta dziesięć dolców, z tego co sprawdzałem, u nas powyżej dwóch koła. Ale to nie będę tutaj rozmawiał na temat sensu kupowania noża za te pieniądze i tak dalej, i tak dalej, bo to bez sensu. Jak się rozmawia o Sebenzie, nie można patrzeć na cenę. Nie powinno się patrzeć na cenę. Jest to nóż drogi, wielu powie, że za drogi. Ja się nie będę wypowiadał, czy za drogi, czy nie za drogi. Jak kogoś stać, lubi noże i chce mieć, to se kupuje. Koniec, kropka. Nikt nikomu do kieszeni nie zagląda. A czy ja nikomu do kieszeni zaglądam, bo w internetach to różnie bywa. <laughs> Ale tak jest. Sebenza dwudziestka piątka, S trzydzieści pięć V N, też dla wielu, wielu z nas, czyli miłośników noży stal best of the best. Nie dla wszystkich, bo są miłośnicy jakiejś M trzysta dziewięćdziesiąt, są miłośnicy Elmaxa, są miłośnicy S dziewięćdziesiąt, to jak kto lubi. Dla wielu S trzydzieści pięć V N, stal dobra, koniec, kropka. Yy, zaraz pokażę z bliska i będę opowiadał, ale jeszcze chwilka ten. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Chris zaczął robić noże gdzieś tam w garażu. Czytałem historię na stronce Chris Reeve Knives. Jak ktoś ma ochotę, to sobie zajrzyjcie tam, bo, bo jest ciekawa po prostu. Zaczął w garażu, taki trochę American Dream, czyli zaczął sobie w garażu sam gdzieś tam coś dziubać. Później dogadał się chyba z rządem, później Zrobił kilka dobrych projektów, od początku robił dobre projekty. Później chyba, z tego co pamiętam, wyczytałem, że każdy ten, każdy, każdy amerykański Rambo, który gdzieś tam kończy jakiś kurs, dostaje, dostaje nóż jako taki, nie wiem, to, to jest takie fajne coś, to jest taki element sugerujący przynależność do grupy elitarnej i to fajne, bo człowiek ma y, chyba wbudowane w psychikę albo gdzieś tam w geny dążenie do tego, żeby być członkiem grup elitarnych i to jest fajne, przyjemne i można się ten, i można się później pocieszyć, po, pochełpić. Czy to dobre, czy złe? Pewnie. Jak się to robi w normalny sposób, to spoko. Nie? Jak się jest palantem, to nie, ale jak się jest palantem, to nic nie jest spoko wtedy.
Zboczyłeś z tematu.
Zbaczam z tematu, tak już wracam. Chris Reeve Knives Sebenza dwadzieścia pięć, czyli duży, duża Sebenza. Chyba powstała, z tego co pamiętam, na dwudziestopięciolecie firmy. Narysowali taką. Zresztą, co będziecie oglądać moją gębę, pokażę z bliska. O, Sebenza dwadzieścia pięć. No taki dla zwykłego zjadacza chleba, zwykłego śmiertelnika niewnożowionego, taki skromniaczek. No skromniaczek. Ale dla miłośników noży, jak już widać ten, jak już widać niebieski kołek, to wiadomo, że coś się święci. Jak widać C R-kę, to wiadomo, że coś się święci. Jak widać Idaho Made, to też wiadomo, że coś się święci. I fajnie, i spoko. I naprawdę strasznie wielka była to przyjemność móc nosić i używać tego foldera, bo to... No wow, no legenda. Tak naprawdę to ten nóż jest tylko dodatkiem do legendy, która narosła wokół C R K i wokół modelu Sebenza, bo tak po prostu jest, koniec i kropka. Na całym świecie y, miłośnicy noży wiedzą, że Sebenza, wow. Jest tak, no jest tak. Ten fajnie, bo, bo co? Trochę mnie wkurza, będę się czepiał teraz legendy, w ogóle zeżrą mnie, ale co tam, no tak powiem, bo takie mam wrażenie. O, to mnie wkurzało od początku. Detent tak trzyma, że trzeba się nauczyć otwierać ten nóż, żeby chodził sprawnie i, i otwierał się tak, jak powinien otwierać się folder. Tak, pokażę wam z każdej strony, bo wiadomo, nie? Sebenza, o, pomacać sobie Sebenzę, to jest coś. Jest, no, żadna nowość. Wiem, że tak, oczywiście ludzie spoza branży nożowej, więc no debil, nie? No debil, jak można się takim szarym kawałkiem dziadostwa? Trzy dychy, kurczę, bym kupił taki sam na rynku. No powodzenia. S trzydzieści pięć V N. Długości całkowitej chyba ma dwadzieścia jeden z groszem, dziewięć centymetrów ostrego. Klasyczny dropek, szlif wklęsły, bo ma grubości trzy chyba i pół, nie, trzy przecinek sześć milimetra ma grubości głownia, więc, więc szlif wklęsły, żeby poprawić umiejętności i możliwości cięciowe, żeby nie było za grubo. Delikatny jimping, jest w ogóle grzbiecik, wszystko jest, kurczę, wylizane, to tam nie ma co gadać w ogóle. O.
Kołeczek tytanowy, obustronny w tym modelu. Piwocik. Na frame locku klasycznie. Tu wszędzie tytan, wiadomo, klips też tytanowy. Wchodzi tak se do kieszeni, w sensie yy, głębokości, bo to wystaje, ale taki szaraczek to tam się nie rzuca w oczy specjalnie, więc można powiedzieć, że jest low profile. No, można się jarać takim szarym kawałkiem czy czegoś? No można się jarać. Fajny, bo tak, duża rękojeść, pełnoprawna. Taka większa podróbka Sanrenmu siedemset dziesięć. <laughs> Ale Ganzo też robi ten. Ganzo też robi odpowiednik Seby dwadzieścia pięć, to jest chyba G siedemset coś, nie pamiętam modelu, ale jak sobie znajdziecie, to znajdziecie, że ten, że, że jest identyko. Tylko że w G dziesięć czarnej widziałem. No, także tak wygląda. S trzydzieści pięć V N, no co, no dobra, no stal, stal, na którą wszyscy mówią tak, że ja nie mogę tego powiedzieć na YouTubie, bo mogą oglądać niepełnoletni, ale się kończy na lit. Yy, dobra stal, dobra nierdzewka. Ona jest hartowana, C R K podaje na pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć, więc nie jest jakiś wow, super, uber twardy, nie jest. Yy, piszą, że specjalnie hartują na taką yy, twardość, żeby pogodzić trzymanie ostrza z łatwością ostrzenia. Rozumiem, popieram, zgadzam się w całej rozciągłości. C R K stwierdziło, że to jest dobry kompromis. Ja uważam, że ten, że, że mieli rację, że się, że się z tym zgadzam. Tak chciałem powiedzieć. No. Jakie są największe zarzuty do Sebenzy? Między innymi, no, oprócz poza ceną, no bo, bo to jakby jest tym bardziej na nasze polskie warunki wydać kurczę dwa koła na y, składany nóż, to no, no to, to gdzieś tam nie każda żona byłaby w stanie to zrozumieć. <laughs> Ale tak jest. Natomiast też spotkałem się kilka razy przynajmniej, no bo oczywiście jako maniak noży o, o Sebenzie czytam i czytałem w kółko i pewnie będę czytał, jak ją oddam, to też będę czytał o Sebenzie, ale już gdzieś tam będę miał jakieś zdanie po pomacaniu wyrobione. I też uważam, że dziwnie, że nie ma łożysk. Ona jest zrobiona na podkładkach z fosforobrązu. Co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że w Sebenzie podkładki z fosforobrązu są z otworami. Są podziurkowane i, i to wydaje mi się logiczne. Nie wiem, czy to jest jakiś kłopot technologiczny. W każdym razie dzięki temu, że są podziurkowane, można tam włożyć więcej smaru i to otwieranie jest faktycznie płynniejsze niż jak podkładki są pełne. To jest takie dosyć logiczne. Nie wiem czemu yy, nie spotkałem się chyba w innych firmach, że ten, żeby, żeby podkładki były podziurkowane. A to, to nie głupi pomysł. Chociaż fakt, za tą kasę powinny być łożyska. Ceramiczna detent, detent kulka. Yy, tnie co? No tnie fajnie, no co? Tnie fajnie. Ostrego dziewięćdziesiąt milimetrów, więc wystarcza. Yy, nie mogę powiedzieć, że kurczę przetnie bułkę, bo przecież nie mogę powiedzieć o kosie za ponad dwa koła, że dobrze przetnie bułkę. No przecież no jak?
No ale muszę to powiedzieć, no długość ostrza <laughs> jest taka, że spokojnie sobie przetnie bułkę i posmaruję serkiem smarowanym. Nie ma dziury, tylko ma kołek, więc z, ko z naokoło kołka łatwiej oblizać serek smarowany <laughs> niż z dziurki w Spyderco. To też musiałem powiedzieć, Piotrek. Sorry. Ale tak jest, no. Yy, kupuje się nóż za dwa koła, żeby otworzyć nim paczkę, posmarować bułkę. Jak się nie ma fiksta w lesie, to sobie zastrugać kijek czy coś. To kurde, no tak jest. Nic na to nie poradzę. No, chciałbym powiedzieć, że ten nóż robi coś takiego wow, co spowoduje, że ten, że, że, no, że, że jest uber, mega, hiper i jest wart tych dwóch tysięcy, ale no co, no, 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 no nóż, no. Jest super, jest, jest piękny, jest klimatowy i, i czuć w kieszeni, że się ma legendę, ale to cały czas folder. Z dobrej stali w tytanie, ale to wciąż folder. Dobra, nie będę filozofował. Frame. Frame fajny, ładnie chodzi, ładnie się zamyka, ładnie dociąga. Jak się już nauczymy otwierać, będziemy pamiętać, że detent ball jest taki dosyć mocny, to, to wyskakuje też fajnie. Nie złapał przez cztery miesiące gdzieś tam, a naprawdę był używany codziennie. Co prawda do lekkich prac, no bo co, do czego się używa foldera? No nie używa się do kurczę rąbania, nie używa się do otwierania czołgów czy do demontażu samolotów, ale, ale wciąż jest ten, wciąż jest, no jest. Fajnie, kurczę, jak, się, jak, się, jak, to, jak to nasze hobby, to fajnie poczuć w łapach legendę. Idę po jakiegoś kijka. Jakiś specjalny kijek powinienem znaleźć, bo to sebenza. Jest kijek. Trzeba przyznać, że właśnie te stale takie dobre, typu właśnie Elmax, M trzysta dziewięćdziesiąt, S trzydzieści, S trzydzieści pięć. Fajnie, bo, bo ta agresja cięcia jest spokojnie porównywalna do węglówki. Nie ma się takiego wrażenia, że on się tam gdzieś ślizga, ten nóż. Jak go dostałem w ogóle, to pierwsze co to pociachałem kartony, nie? To miałem akurat w sklepie, Piotrek mi przyniósł nóż. Jak już się dał namówić w ogóle, skubany.
Przetniesz mi bułkę?
A, to jest ta specjalna bułka od Armaniego. Dobra, daj, przetnę ci bułkę. Zwykłą bułkę nie, ale to jest specjalna bułka. Proszę bardzo, oto dowód, że sebenza tnie bułkę jak nic innego. Proszę. Chodzi gładko. Chodzi precyzyjnie. O, uwaga, dochodzę do miejsca połączenia. O, proszę. Piu. Bułka. Fajnie przecięta. Masz, zeżryj bułkę przeciętą sebenzą raz w życiu.
Kiełbaską, dziękuję.
Kiełbaskę też chcesz mi dać do pocięcia jakąś?
Nie, mogę dać ci boczek.
Daj boczek. Będziemy mieli, proszę Państwa, okazję pociąć sebenzą trochę boczku. O, pianinko.
Tak, wiem, wiem. Będzie się w naszych filmach na testach noży pojawiał boczek, ponieważ my jesteśmy boczkożercami, jesteśmy uzależnieni od boczku i nic na to nie poradzimy. No, o, proszę bardzo. No i tu czuć właśnie ten wklęsły szlif, że jest... Mm. <laughs> A, miałem tobie pokroić.
Nie.
<laughs> Fajnie tnie wklęsły szlif. To nie ulega żadnej wątpliwości. Uważam, że to dobry pomysł, żeby w folderze był wklęsły szlif. Chociaż na przykład w raciku jest pełny płaski, on też super tnie. Tylko że rat jest troszeczkę cieńszy. A tu te trzy i pół czy trzy sześć, to już na folder to jest kawał blachy. Fajny ten chipping jest w ogóle, zobaczcie. Fajny, nie? No. Jest tak, w ogóle wszystko widać, no bo to, to C N C, kosmiczna technologia, wszystko, wszystko to jest, kurczę. Nie ma miejsca na pomyłki. Poza tym, kurczę, pomyłki w, za taką kasę to pewnie by Chrisowi nikt tego nie darował. Ale jest ekstra. Dobra, jeszcze boczku. Fajnie trzyma ostrość, no, fajnie trzyma ostrość. Tam nie narzekałbym, no, na trzymanie ostrości przez S trzydzieści pięć V N. Trochę jest. No, dziękuję. Trochę jest też taka masturbacja przy tych twardościach, no. Trochę nie rozumiem tego ścigania się pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa. Znaczy rozumiem, no bo to wiadomo, trzymanie ostrości. Ale tak naprawdę, kurczę, no przecież nóż, każdy nóż się tępi, każdy nóż trzeba naostrzyć. Czy to będzie, kurczę, po tygodniu, czy po dziesięciu dniach, czy po dwóch tygodniach, czy po dwóch i pół tygodniach. Nie dajmy się ponosić, kurczę, czasami. A faktycznie, jak się ma gdzieś tylko płaską ostrzałkę w terenie, to po cholerę się gdzieś tam pierdzielić, cudować pół godziny, jak można ten. Jak można to zrobić wcześniej. C R K. Fajna maszynka. Waży, waży chyba sto czterdzieści gramów, czyli jest ciut lżejszy od rata. Ale jest ekstra. W ogóle ten film mógłby być bez dźwięku, nie? Mógłbym włączyć muzykę i tylko robić takie o. Też mi się podoba, no nic na to nie poradzę. Fajny ten tytan, wszystko takie pofrezowane ładnie, o. Nie, naprawdę to, to widać, że ten, że, że to już nie ma lipy, nie? Frame zapada, tak?
Niebieski kołek, nie? No, niebieski kołek sugeruje, że to coś dobrego i drogiego i ładnego. I tak to wygląda, proszę Państwa. No nic, kurczę, no nagrałem w końcu ten film, więc będę musiał go <laughs> oddać. No. Trochę się ociągałem specjalnie, żeby go sobie poużywać jeszcze. Ale jest naprawdę bardzo fajny. I co, jak kogoś stać i chce mieć w kolekcji Sebenzę, to w ogóle dwudziestka, dwudziestka piątka to fajny wybór, bo duża, nie? Jest dwudziestka jedynka large też. Też można się pobawić. Jest Umnumzaan też. Bo C R K robi trochę tych noży, robi. Wszystkie są w podobnych cenach, robią też fix, czy na przykład tego Green Bereta czy coś i wszystkie są w cenach amerykańskich. Nawet jak na amerykańskie warunki są dosyć kosztowne. Ale to legenda, no legenda musi kosztować. Pewnie nie byłby legendą, gdyby był tani. Byłby legendą, ale innego rodzaju może. No. Bondo zaczął rąbać, muszę iść mu pomóc, żeby później nie gadał, że wszystko musi robić sam, a ja tylko filmy nagrywam. Sebenza. Pozdrawiamy.